Kolagenowego. O tym, jak potrafi pomagać w przypadku trądziku i zwykłego, i tego wieku dorosłego, różowatego, łuszczycy i egzemy. Otóż pisałam ten blog w Lublanie, gdzie spotkałam się z biotechnologami i specjalistami od suplementacji dla pięknej skóry. Przede wszystkim mieliśmy na celu wspomożenie skóry suchej i dojrzałej, bo to są takie skóry, którym właściwie zawsze brakuje kolagenu. To są skóry, które czym by nie posmarować, to nadal są takie troszkę biedne. A tak właściwie być musi, dlatego że jak czegoś nam brakuje od środka, to nawet najlepsza czy nawet najdroższa pielęgnacja nie jest w stanie nam tego od zewnątrz zapewnić. Natomiast to, czego się nie spodziewaliśmy, wypuszczając już ponad rok, rok temu eliksir na rynek, to to, że zaczniecie masowo do nas pisać, że uspokajają się objawy chorobowe skóry, czyli właśnie, że wasze egzemy, trądziki, łuszczyce, czyli takie już naprawdę poważne, bolesne problemy waszych, waszych partnerów, czasem dzieci bardzo się uspokajają, że cery naczynkowe także przestają tak bardzo źle reagować na każdy najdrobniejszy bodziec. To była piękna niespodzianka, chociaż rozumiemy, dlaczego to tak się dzieje. Dlatego, że opracowaliśmy dla Was synergię składników takich, no przede wszystkim jest to kolagen, ale gdybyśmy Wam oddzielnie, czy gdybyście sobie oddzielnie suplementowały kolagen, siarkę M S M, bardzo silnie przeciwzapalną i dla skóry, ale tak, także w przypadku wewnętrznych problemów ośrodków zapalnych. Gdybyście oddzielnie sobie wzięły tutaj takie witaminy, tu cynk, tam biotynę, to nie miałybyście takiego synergicznego, pięknego działania. Ale tak też się dzieje dlatego z Waszą skórą, dlatego Wam eliksir pomaga, że tak naprawdę zdrowie skóry zaczyna się w jelitach. I zawsze, jeśli zgłaszacie się do mnie z jakimś problemem skórnym, to zawsze szukamy, co tam jest nie tak właśnie w jelitach czy z trawieniem. A tak się składa, że kolagen jest doskonałym prebiotykiem, czyli jest doskonałą odżywką dla już istniejących bakterii jelitowych, bo po, pomaga im się bezpiecznie, zdrowo namnażać, a zarazem odbudowuje tę naszą cenną wyściółkę jelitową. Jeśli ona jest niepełna, a też z wiekiem tak może być, że się robi jakby bardziej przepuszczalna, to niestety do krwiobiegu prze-, przenikają toksyny, przenikają zbyt duże cząsteczki, które właśnie mogą powodować mnóstwo problemów, także autoimmunologicznych i innych skórnych. Także dlaczego mi tak zależało na tym eliksirze? Bo przyznam Wam, że zależało mi bardzo, a ja już wkrótce kończę czterdzieści cztery lata, mam skórę i suchą, i już dojrzałą, i niestety dodatkowo skłonną do wyprysków. I chciałam ją trzymać w ryzach, ale w sposób zdrowy, bez, e, zbędnej chemii, bez jakichkolwiek drastycznych działań. I oto trafił mi się taki właśnie lifting i wspomagacz w płynie, czyli eliksir dla pięknej cery, którym teraz za, za zdrowie Wasze ogólne, ale także Waszej skóry wypijam toast.